Cześć wszystkim, witam ponownie. I znowu w grze The Hunter Call of the Wild. Ale prawdopodobnie ostatni raz albo przedostatni i tylko dlatego, że zapomniałem, pominąłem jedną kwestię. Mianowicie nie opowiedziałem o grze wieloosobowej. Aby dostać się do gry wieloosobowej, musimy wybrać ten tryb na, na liście menu. I możemy, w tej chwili mamy wyświetlone wszystkie możliwe rezerwaty. Możemy sobie wybrać konkretny. Dolina Yukonu. Nie ma, nikt nie gra na Dolinie Yukonu. A tam się udamy. I wszystkie. Możemy popatrzeć, kto jest na serwerze. Możemy ustawić, jak daleko od nas ma się znajdować. To, żeby ewentualnie jakichś lagów nie było. Na liście serwerów, jak widzicie, mamy serwery założone przez poszczególnych graczy. Tu możemy wybrać blisko, średnio, daleko albo na całym świecie. Wybierzemy średnio. Tu mamy niki graczy, którzy założyli własne serwerzy, serwery. No to jak widać Wiktor kropka p l, Kamil, czyli Polacy są tutaj obecni. Aczkolwiek bardzo mało ludzi jest na serwerach, to nawet wszystkich. Ciekawe, czy to z okazji świąt. Potem mamy listę graczy dopuszczonych do gry, maksymalnie ośmiu, tak jak tu widzicie, lub mniej. No, na przykład pozaznaczali sobie dwóch. Prawa cyfra ilu maksymalnie może grać, lewa cyfra ilu gra. Czyli w tym przypadku gra tylko założyciel, tu też tylko założyciel, tu gra założyciel i jeszcze jedna osoba, tu cztery na osiem, tu sześć na osiem. Potem mamy rezerwat, jaki jest, na jakim grają i czy są dopuszczone pojazdy. O, tutaj widać jest skład przekreślony, czyli pojazdy, tu tak samo, następne trzy, są niedopuszczane. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że ludzie lubią przeginać pałę. Biorą kłada i bawią się w jeźdźców apokalipsy, rozjeżdżają mapę, płoszą zwierzynę innym. No i efekt jest taki, że niektórzy nie dopuszczają. My sobie zagramy, spróbujemy na bizony w Dolinie Yukonu, tym bardziej, że nie ma tego rezerwatu stworzonego. Jak stworzyć własną grę? Musimy kliknąć stwórz grę i wybieramy sobie rezerwat, ilość graczy, dam sześciu i tak nigdy nie miałem więcej. Czy widoczność serwera publiczny, prywatny, dla znajomych. Publiczny, czy dopuszczać pojazdy? Dopuścimy.
Wystarczy kliknąć zacznij grę i gra się zaczyna. Co ciekawe, nie trzeba mieć własnej mapy wykupionej, żeby grać w multi. To jest o tyle dobre rozwiązanie, że czasami, nie wiem, czy mi się świeci miedźwiedź tajga, jak to nie jest miedźwiedź tajga. To się przeniesiemy do naszego namiociku. Nie trzeba mieć mapy, wystarczy, że jedna osoba z grających na serwerze ją ma, na przykład założyciel, i wtedy on sponsoruje mapę wszystkim za, że tak powiem, darmo. To jest dobra rzecz, żeby zobaczyć, czy się daną mapę opłaca kupić. Polujemy na bizony. Gram w Wigilię, ja już po kolacji wigilijnej, nie wiem jak wy.